Witam Państwa na kanale Akademia Shinobi. W dzisiejszym krótkim filmie porozmawiamy troszkę o ratowaniu na wodzie, czy też w wodzie. Raczej istnieje małe prawdopodobieństwo, by coś takiego się wydarzyło i byśmy kogoś ratowali, jednak nigdy nie wiadomo, co przyniesie los i dobrze chociaż wiedzieć jakieś podstawy. Także ratowanie z wody. W każdym momencie ktoś może znaleźć się przypadkowo w wodzie i nie potrafi pływać lub jest zimno i jest niebezpiecznie dla osoby w wodzie. Gdy się wpadnie do wody, to najpierw trzeba zachować spokój, bo krzyk, szarpanie, nerwowe ruchy tylko osłabiają organizm. Im dłużej jesteśmy w wodzie, tym organizm się też bardziej wychładza. Jak się wpadnie do wody, to dobrze jest zrzucić ubranie wierzchnie, ponieważ nasiąknie wodą i zrobi się ciężkie. Człowiek w kamizelce ratunkowej zachowuje się trochę jak mała łódka, płynąc z falami i wiatrem. Pamiętać o tym, wzywając pomoc, bo za chwilę się może okazać, że ktoś będzie w innym miejscu. Przy skali czwórce, w skali Beauforta, rozbitek dryfuje jeden i dwie dziesiąte kilometra na godzinę, przy piątym poziomie jeden i sześć, a przy szóstym już dwa kilometry na godzinę. Gdy wpadniemy do wody, do zimnej lub chłodnej wody, to jak nie możemy dopłynąć jak najszybciej do brzegu, to ja chociaż jak najmniej się ruszać, by ograniczyć utratę ciepła, a gdy jest kilka osób, to można zbliżyć się do siebie i wykorzystać wspólne ciepło i się podtrzymywać, wtedy mniej zużyjemy energii na pływanie. Nie zdejmować, jeśli mamy, nie zdejmować kamizelki, gromadzić w koło pływające przedmioty, by łatwiej się było utrzymać na wodzie. Oszczędzać naturalnie środki sygnalizujące i odpalać je tylko, by inni je widzieli. Jak płyniemy, to robić to jak najszybciej do brzegu lub na jakąś wysepkę, kępę zarośli i płynąć z prądem rzeki. Gdy wciąga nas wir, no to jest ciężka sytuacja, to pamiętajcie, by wciągnąć powietrze, opanować emocje, paradoksalnie dać się wciągnąć do dna, a następnie odbić się mocno w bok od podłoża i szybko wypłynąć na powierzchnię. No tak, tylko gdy nas wciąga i nie mamy wyjścia, no i jest problem taki, że może być bardzo głęboko i Niekoniecznie ta metoda może zadziałać, no ale mam nadzieję, że nie będziecie w takiej sytuacji, ale lepiej jest wiedzieć chociaż minimum, co robić, niż w panice dać się wciągnąć. Dobra, gdy rzeka jest z wirami, to zachować pozycję poziomą, rozłożyć płasko i szeroko ręce oraz nogi. Jak wpadniemy do wody, to panika, tak jak już mówiłem, jest najgorszym, co możemy zacząć robić. No ale wiadomo, różni są ludzie, różnie reagują i nie wiadomo, jak się zareaguje. Jeden nie ma wiedzy, co robić i się dobrze zachowa, drugi może ćwiczyć całe życie na sucho, a jak coś się stanie, to mu wejdzie panika i, i będzie problem. No, każdy jest niestety inny. Teraz w zimnej wodzie w stroju ratowniczym progi wytrzymałości wynoszą i mamy tutaj tabelkę. Mamy po lewej stronie temperaturę, po prawej czas. I teraz ile możemy wytrzymać. Jak jest w wodzie dwa stopnie, to jest powyżej czterdziestu pięciu minut. Między dwa a cztery stopnie około półtorej godziny. pięć do dziesięciu stopni poniżej trzech godzin. jedenaście piętnaście stopni jest to około sześciu godzin. szesnaście dwadzieścia stopni około dwudziestu godzin. Powyżej dwudziestu stopni Celsjusza jest to czas określony fizyczną wytrzymałością. Naturalnie trudno ratować z rzeki o silnym prądzie, wtedy trzeba iść kilkadziesiąt metrów przed topielcem, obrać dobrze miejsce, znaleźć jakąś gałąź, skakać do wody tylko gdy z brzegu nie da się już nic zrobić. Gdy pomagamy tonącemu, to podpłynąć od tyłu, pamiętać, by nie dać się złapać za szyję lub ramiona przez topielca, kazać się położyć mu na plecach i holować, trzymając jedną ręką za podbródek, czy też klatkę piersiową, nawet za włosy. Kiedyś słyszałem nawet teorię, że jak ktoś się za bardzo rzuca, to go można w głowę uderzyć na uspokojenie, jednak nie wiem, nigdy nie miałem takiej sytuacji i nie, nie, nie testowałem tego. Ale wiem, że kiedyś była taka opcja, że jak ktoś za bardzo panikuje, to mu przylutować, żeby się uspokoił i wtedy na spokojnie można go już holować.
To chyba nawet jakaś w, w rodzinie ratownik tak mi powiedział, ale to już niech się może jakiś ratownik wypowie. Dobra, przejdźmy dalej. Czasami może się zdarzyć, że łódka czy ponton przewróci się do góry nogami. No i co wtedy robimy? Osoby podpływają z jednej strony i kładą się na łódce, trzymając jej drugi brzeg, a inni ciągną ich za nogi, by łódka zaczęła się odwracać. Z drugiej strony, od której podnosi się łódź w górę, jedna osoba może się wybić, by pomóc przeważyć łódź, tak? Czyli ta, od której się podnosi, osoba podpływa i robi jakiś tam wyskok w górę. Jedną z form wody jako zamarzniętej jest lód. Pamiętajmy, by nie chodzić po lodzie cieńszym niż osiem do dziesięciu centymetrów, zwłaszcza jak zaczyna się już robić ciepło. Fakt załamania lodu świadczy o tym, że lód ogólnie nie wytrzymuje. Jeśli ktoś znajdzie się pod lodem w rwącej rzece, no to w zasadzie ma już game over i jest to dla niego koniec. Pamiętajcie, by nie wchodzić za nikim pod lód. Krawędzie dziury w lodzie mogą być szczególnie kruche. Na jeziorze jest szansa, że trzy minuty w grubym ubraniu może mieć pod nim tlen i, i chwilę pod lodem się utrzymać. To, to za, zabezpieczyć się liną, ewentualnie jak koledzy nas trzymają, tak jako zabezpieczenie, i wtedy skaczemy po lodzie obok topielca z całej siły. Gdy kogoś ratujemy spod lodu, to możemy i mamy dostęp do niego, jak jest gdzieś tam koło takiego, koło dziury, no to położyć się na lodzie, by mniejszy nacisk mieć na lód i by inna osoba nas za kostki trzymała. Tonącemu rzucić linę lub dać jakiś kij, by tonący się złapał i wciągnąć go. Dobrze, to tyle jeżeli chodzi o dzisiejszy krótki materiał. Dziękuję za obejrzenie, poświęcony czas i do zobaczenia.